Cześć, tu Agata ze szkoły Kadr i Płac. Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak rozliczać umowę zlecenie zawartą z własnym pracownikiem. Przy zawieraniu umowy zlecenia z własnym pracownikiem należy przede wszystkim przestrzegać tego, aby dotyczyła innych rodzajowo prac niż te, które zatrudniony wykonuje w ramach stosunku pracy oraz aby zobowiązania wynikające ze zlecenia nie zawierały istotnych cech stosunku pracy, w szczególności podporządkowania kierownictwu podmiotu zatrudniającego. Czynności podejmowane w ramach zlecenia z własnym pracownikiem nie mogą w żadnym stopniu pokrywać się z pracowniczym zakresem obowiązków służbowych. Innymi słowy, zadania realizowane przy okazji umowy zlecenia podpisanej dodatkowo z własnym pracownikiem muszą być zupełnie inne niż zadania podejmowane na podstawie umowy o pracę. Rozliczanie umów zlecenia zawartych z własnym pracownikiem wymaga znajomości kilku kluczowych zasad, bez przestrzegania których nie da się dokonać prawidłowo wyliczeń podatkowo-składkowych. Umowa o pracę i umowa zlecenia w jednym zakładzie pracy oznacza konieczność obliczenia w danym miesiącu składek społecznych od sumy przychodów z umowy o pracę i umowy zlecenia oraz osobnego skalkulowania składki zdrowotnej i zaliczki podatkowej. Jak więc rozliczyć umowę zlecenie zawartą z własnym pracownikiem krok po kroku? Mamy przykład. Firma z Bydgoszczy zawarła na okres od pierwszego do trzydziestego pierwszego marca dwudziestego piątego roku umowę zlecenia z własnym trzydziestopięcioletnim pracownikiem, który złożył oświadczenie, z którego wynika, że w przypadku pracowniczego zatrudnienia ma prawo do jednej dwunastej kwoty zmniejszającej podatek, zrezygnował z P P K, jest uprawniony do zryczałtowanych kosztów pracowniczych podwyższonych, czyli w kwocie trzystu złotych oraz w ramach umowy zlecenia do dwudziestoprocentowych kosztów uzyskania przychodu. Z ostatnim dniem marca otrzymał zarówno wynagrodzenie z umowy o pracę w wysokości pięć tysięcy złotych brutto, jak i wynagrodzenie ze wspomnianej umowy zlecenie w kwocie półtora tysiąca złotych brutto. No to teraz ustalamy sobie łączną podstawę wymiaru składek społecznych z umowy o pracę i umowy zlecenia. Czyli pięć tysięcy złotych z umowy o pracę plus półtora tysiąca z umowy zlecenie daje nam sześć i pół tysiąca złotych brutto. Teraz wyliczamy poszczególne składki. Składka na ubezpieczenie emerytalne wyniesie sześćset trzydzieści cztery złote czterdzieści groszy. Składka na ubezpieczenie rentowe wyniesie dziewięćdziesiąt siedem złotych pięćdziesiąt groszy, a składka na ubezpieczenie chorobowe wyniesie sto pięćdziesiąt dziewięć złotych dwadzieścia pięć groszy. Więc nasza suma składek na ubezpieczenie społeczne wyniesie osiemset dziewięćdziesiąt jeden złotych piętnaście groszy. Idziemy dalej. Łączna podstawa wymiaru składki na ubezpieczenie zdrowotne do wykazania na, na ZUS R C A to będzie nasze łączne brutto pomniejszone o składki ZUS. Czyli mamy sześć i pół tysiąca brutto, odejmujemy składki społeczne osiemset dziewięćdziesiąt jeden złotych piętnaście groszy, co daje nam pięć tysięcy sześćset osiem złotych osiemdziesiąt pięć groszy. Kolejnym krokiem jest wyliczenie składki zdrowotnej i zaliczki na podatek od umowy o pracę. Mamy koszty uzyskania przychodu trzysta złotych i teraz tutaj podstawa obliczenia zaliczki na podatek od umowy o pracę to jest tylko to wynagrodzenie brutto z umowy o pracę, czyli pięć tysięcy złotych, pomniejszone o składki ZUS właśnie od tej kwoty, czyli odejmujemy trzynaście przecinek siedemdziesiąt jeden procent, bo tyle wynoszą składki ZUS łącznie, czyli odejmujemy sześćset osiemdziesiąt pięć złotych i pięćdziesiąt groszy, a następnie odejmujemy jeszcze koszty uzyskania przychodu trzysta złotych i to daje nam podstawę zaliczki na podatek w wysokości cztery tysiące piętnaście złotych. No i liczymy dalej. Naszą podstawę zaliczki mnożymy razy dwanaście procent stawki podatku i od tego odejmujemy trzysta złotych kwoty zmniejszającej podatek, co po zaokrągleniu, e, do pełnych złotych daje nam zaliczkę w wysokości sto osiemdziesiąt dwa złote. No to zostało nam jeszcze tutaj wyliczyć składkę zdrowotną z umowy o pracę. Nasza podstawa wymiaru składki na ubezpieczenie zdrowotne to brutto z umowy o pracę pięć tysięcy pomniejszone o składki zdrowotne z umowy o pracę, czyli te wcześniej wyliczone przez nas sześćset osiemdziesiąt pięć złotych pięćdziesiąt groszy. I to daje nam podstawę wymiaru dla składki zdrowotnej z umowy o pracę w wysokości cztery tysiące trzysta czternaście złotych pięćdziesiąt groszy. Mnożymy tę pod-, podstawę razy dziewięć procent i otrzymujemy składkę zdrowotną w wysokości trzysta osiemdziesiąt osiem złotych trzydzieści jeden groszy. Kolejnym krokiem jest wyliczenie składki zdrowotnej i zaliczki na podatek od umowy zlecenia. Kwota kosztów uzyskania przychodu to tysiąc pięćset złotych, czyli brutto wynagrodzenia z umowy zlecenie pomniejszone o składki ZUS z tej umowy, czyli o trzynaście przecinek siedemdziesiąt jeden procent tej kwoty, co stanowi dwieście pięć złotych sześćdziesiąt pięć groszy i to mnożymy razy dwadzieścia procent kosztów uzyskania przychodu, co daje nam dwieście pięćdziesiąt osiem złotych i osiemdziesiąt siedem groszy. To teraz liczymy sobie zaliczkę na podatek. Najpierw ustalamy podstawę obliczenia zaliczki na podatek, czyli tysiąc pięćset złotych brutto pomniejszone o składki ZUS od zlecenia, czyli minus dwieście pięć złotych sześćdziesiąt pięć groszy i jeszcze pomniejszamy o wyliczone przed chwilą koszty uzyskania przychodu, czyli minus dwieście pięćdziesiąt osiem złotych osiemdziesiąt siedem groszy i otrzymujemy podstawę opodatkowania tysiąc trzydzieści pięć złotych.
Teraz to mnożymy razy dwanaście procent stawki podatkowej. Kwoty zmniejszającej tu przy zleceniu nie mamy, więc mamy zaliczkę w wysokości sto dwadzieścia cztery złote już po zaokrągleniu. No to jeszcze składka zdrowotna od tej umowy zlecenie. Podstawa wymiaru składki na ubezpieczenie zdrowotne to nasze brutto ze zlecenia tysiąc pięćset złotych pomniejszone o ZUS ze zlecenia, czyli dwieście pięć złotych sześćdziesiąt pięć groszy i nasza podstawa do składki zdrowotnej wynosi tysiąc dwieście dziewięćdziesiąt cztery złote trzydzieści pięć groszy. Mnożymy ją razy dziewięć i otrzymujemy składkę zdrowotną w wysokości sto szesnaście złotych czterdzieści dziewięć groszy. Pozostało nam wyliczyć łączną kwotę netto. Mieliśmy pięć tysięcy złotych brutto z umowy o pracę i tysiąc pięćset złotych z umowy zlecenie, więc to do siebie dodajemy. I teraz od tej sumy odejmujemy osiemset dziewięćdziesiąt jeden złotych piętnaście groszy składek społecznych wyliczonych z obu umów na samym początku rozwiązywania przykładu. Dalej odejmujemy składkę zdrowotną z umowy o pracę trzysta osiemdziesiąt osiem złotych trzydzieści jeden groszy. Następnie odejmujemy składkę zdrowotną z umowy zlecenia sto szesnaście złotych czterdzieści dziewięć groszy. Potem odejmujemy sto osiemdziesiąt dwa złote zaliczki na podatek należnej od umowy o pracę i odejmujemy jeszcze sto dwadzieścia cztery złote zaliczki na podatek należnej od umowy zlecenie. Po odjęciu tych wszystkich składników do wypłaty netto mamy cztery tysiące siedemset dziewięćdziesiąt osiem złotych i pięć groszy. Pracujesz w kadrach i płacach? Nie zapomnij zasubskrybować kanału. Przygotowałam dla Ciebie więcej materiałów.